Zapraszam na demonstrację możliwości modułów brzmieniowych. Od góry Korg Audio Gallery AG-10, Roland Sound Canvas SC-55 i Yamaha MU80. W tym materiale przetestujemy je w starych grach komputerowych. Zanim jednak przejdziemy do odsłuchu, kilka słów wprowadzenia. Czym właściwie są moduły brzmieniowe i co mają wspólnego z komputerami? Moduły brzmieniowe to nic innego jak instrumenty muzyczne, lub raczej cała orkiestra w małym, mieszczącym się na biurku pudełku. Komputer lub inny instrument elektroniczny może wysyłać do modułu instrukcje sterujące, a ten zgodnie z nim odgrywa dźwięki, generuje brzmienie. Stąd nazwa moduły brzmieniowe. Tu musimy wspomnieć o czymś, co nazywa się MIDI. Jest to nazwa interfejsu, czy też protokołu komunikacyjnego elektronicznych instrumentów muzycznych. Innymi słowy, instrumenty mogą rozmawiać ze sobą i wymieniać informacje właśnie poprzez MIDI. Przez jakiś czas poszczególni producenci sprzętu stosowali własne implementacje MIDI, co sprawiało, że instrumenty różnych marek nie zawsze potrafiły poprawnie się komunikować. Dlatego też w roku 1991 światło dzienne ujrzał standard General MIDI. Zgodnie z nim instrumenty były w stanie bez problemów wymieniać dane niezależnie od tego, jakiej były produkcji. Cała idea standardu General MIDI polega w dużym uproszczeniu na zdefiniowaniu zestawu instrumentów, jakie muszą oferować zgodne z nim urządzenia. Ilość instrumentów w standardzie wynosi 128. Zostały one podzielone na 16 grup, m.in. fortepiany, gitary, instrumenty smyczkowe czy dodatkowe efekty dźwiękowe, jak na przykład odgłos śmigłowca, brawa czy strzał z pistoletu. I każdemu z nich przyporządkowany jest numer od 1 do 128, który wykorzystywany jest w komunikacji i wskazuje, jaki dźwięk powinien być odtwarzany, gdy do instrumentu trafi określona komenda numeryczna. Do tego sprzęt zgodny z General MIDI musi umieć odtworzyć jednocześnie 24 nuty. Jest to tak zwana polifonia. Potencjał takich rozwiązań na początku lat 90. XX wieku dostrzegła dynamicznie rozwijająca się branża komputerowa. Pierwszym komputerem, który wprowadził MIDI pod strzechy, był Atari ST. Wielu profesjonalnych muzyków na świecie, a nieliczni nawet w Polsce, np. zespół Kombi, komponowało swoje utwory na tej maszynie.
Technologia MIDI przyjęła się również i stała standardem w przypadku gier komputerowych. Z uwagi na to, że w pierwszej połowie lat 90. podstawowym nośnikiem oprogramowania komputerowego, w tym gier, były dyskietki oferujące bardzo ograniczoną pojemność, twórcy oprogramowania musieli dbać o to, aby ich praca mogła zmieścić się na góra kilku takich nośnikach. Nie było więc mowy o dodawaniu ścieżek audio do gier, które miały zmieścić się w kilku megabajtach przestrzeni dyskowej. Tu naprzeciw wyszło właśnie MIDI. Dzięki niemu w grze wystarczyło zapisać instrukcje sterujące urządzeniem MIDI, a to generowało dźwięk na żywo, zgodnie z otrzymywanymi komendami sterującymi. Oczywiście nie trzeba było modułów brzmieniowych, aby cieszyć się dźwiękiem MIDI w komputerze. Zwykłego człowieka, tym bardziej w Polsce, nie było po prostu stać na takie urządzenie, ponieważ kosztowało nierzadko więcej niż sam komputer. Wystarczyła karta dźwiękowa. Pierwsze karty i późniejsze budżetowe urządzenia generowały dźwięki za pomocą tzw. syntezy FM. W uproszczeniu polegało to na modulacji częstotliwości dźwięku, która symulowała prawdziwe instrumenty. Syntetyczne brzmienie tego rozwiązania odbiegało jednak mocno od dźwięków prawdziwych instrumentów. Wszystko to zmieniło się jednak, gdy firma Roland wprowadziła na rynek moduł brzmieniowy o oznaczeniu MT32, a potem jego następcę Sound Canvas SC-55, który to między innymi zobaczycie w tym materiale. Te dwa instrumenty odmieniły sposób generowania dźwięków w grach. Zamiast sztucznego buczenia można było wreszcie usłyszeć symfonię prawdziwych dźwięków. General MIDI, Roland MT32 i Sound Canvas stały się standardami w odtwarzaniu muzyki w grach komputerowych. MIDI królowało w grach do późnych lat 90., kiedy to popularyzacja nośników optycznych pozwoliła na szeroką skalę stosować w grach dźwięk CD audio. Zapewne widzowie są ciekawi, jak to wszystko wygląda lub raczej brzmi w praktyce. Zacznijmy od kultowego Dooma. Większość szczęśliwych posiadaczy kart dźwiękowych w komputerach we wczesnych latach 90. słyszała muzykę w tej grze tak. Niektórzy słyszeli to z kolei tak.
To nie pomyłka. Cisza. To słyszałem m.in. ja, ponieważ pierwszy 486, który zakupili moi rodzice na początku 1996 roku, nie był wyposażony w żadne urządzenie generujące dźwięk, nie licząc oczywiście nieśmiertelnego PC Speakera. Odpalając jakąkolwiek grę, modliliśmy się z bratem, aby miała w ustawieniach opcję PC Speaker lub No Sound. Jeśli twórcy gry nie przewidzieli zabawy bez dźwięku, to niestety pozostawała ona poza naszym zasięgiem, ponieważ zwyczajnie nie dawała się uruchomić. Tak natomiast słychać Dooma na modułach brzmieniowych.
Tak.